Ja, dr.wawrzyn oczywiście. I dzisiaj wam przedstawię no, moją pizzerię, tak? Spróbowałem ją odwzorować, tak? Jak najlepiej z pierwszej części, tak? To jest pizzeria z pierwszej części FNAFa, więc no zapraszam po prostu do no, obejrzenia. Ale najpierw wyłączymy ten idiotyczny deszcz. Weather clear. Proszę bardzo. I teraz tak, zaczynamy. Oczywiście napis mi się nie udał, więc bardzo za to przepraszam. A teraz zaczynamy. Tutaj szyby wentylacyjne dodałem od siebie, sam dodałem od siebie. Na początku zacznijmy od kibli. Kible nie są zrobione, bo nie chciało mi się w zasadzie zrobić, więc mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. Tutaj mamy główną salę jadalną, tak? Tam, no, tutaj mamy stoły, animatroniki, które chciałem też jakoś odwzorować, ale niestety no nie wyszło, nie ma modyfikacji. I no, mamy tutaj Frediego, Boniago i Chikę, a tam mamy w katakumbach Foxiego. Tutaj chciałem odwzorować kamerę, no ale no, coś nie wyszło. Po szybach wentylacyjnych wydaje mi się, że nie będziemy przechodzić, ale no tutaj możemy zobaczyć, że one faktycznie są i działają, można po nich chodzić. Mamy teraz części i usługi. W częściach i usługach, czyli Part and Service, o ile się nie mylę, są tutaj, no, były te przynajmniej chyba głowy, nie? Te części zamienne. Tutaj mamy Frediego, który symbolizuje scenę śmierci, jak nas coś, jakby to powiedzieć, jumpscaruje, to przedstawia nam to scenę taką. Więc co to ma być? Halo? A ja przepraszam. O, teraz dobrze. No. Teraz pójdziemy sobie do kuchni. Nikt nie wie, jak kuchnia wygląda, dlatego ja to zrobiłem jakoś tak. O, to jest wyjście z szybów wentylacyjnych. Tam za tym są skrzynki i niżej też są skrzynki. Tak jakoś to wygląda. Dobrze, dlatego teraz pójdziemy sem. Pójdziemy sem do biurka, do naszego biura. Tutaj mamy, no, no. Tutaj mamy te drzwi, które już pokazywałem w jakimś tam odcinku. Które pokazywałem w odcinku. Pewnym, jak zrobić drzwi z FNAFa. Tutaj mamy maszynownię, dodane pomieszczenie przeze mnie, ponieważ no, musiałem ukryć jakoś ten mechanizm do tych drzwi. Zrobiłem na nie po prostu osobne pomieszczenie, tak?
Szkuźwa mać. No, więc tak to wygląda. Tam jest też wejście. Tutaj mamy wejście do samych szybów wentylacyjnych, które działają. Nie zaprzeczam, działają, można w nie chodzić i tak dalej. Nie zacina się nic w nich. I teraz tak, te światła są reaktywne na dzień i noc. Zaraz zobaczycie. Time set. I tu możemy sobie wpisać na przykład 1, 3. No. O. I światła zgasły. I światła zgasły. Teraz time set day. No to światła nam się zapalą. Według mnie fajny mechanizm. A jak ktoś może mi napisać komendę na jak wyłączyć deszcz. Chyba to musi być game rule coś tam. Dlatego jeśli ktoś zna taką komendę, jak wyłączyć deszcz, to niech napisze w komentarzu, ja przypnę serduszko. I no. Można napisać też ocenę. Nie wiem, ja to naprawdę zamykam bez przerwy. Ja to naprawdę zamykam. No ale dobra. Chyba wiem, jak już działają te panele słoneczne. Więc tak. Można napisać ocenę od 1 do 10. Można napisać ocenę od 1 do 10. I no. Jest w ogóle dzisiaj bardzo ładna pogoda, więc jakby to powiedzieć, nie traćcie czasu w internecie, tylko na dwór idźcie i życiem się cieszcie, bo więcej pogoda taka trafić się nie może. A ja was żegnam do jutra. Cześć i pa pa.